Przed wstąpieniem do Pallotynów miałem taki epizod, chyba to trzeba nazwać. Pracowałem przy obwożeniu turystów na Meleksach i mówię o tym dlatego, że ta praca, gdy o niej myślę dzisiaj, pokazuje mi, jak bardzo absurdalna jest ta Ewangelia, którą dzisiaj czytamy w Kościele. Ktoś jest w pracy, przychodzi do niego obcy człowiek, mówi mu: pójdź za mną, i gość rzuca całą robotę, idzie z tym gościem i organizuje dla niego ucztę. No to jest absurd. To jest w ogóle nie do pomyślenia. W sensie ja nie potrafię sobie wyobrazić takiej sytuacji, że jestem w tej pracy, siedzę przy meleksie, spotykam nagle obcego człowieka i tak po prostu zostawiam ten meleks i idę za nim. Albo mamy Ewangelię o kimś szalonym, albo o kimś, kto spotkał kogoś naprawdę niesamowitego. Ale trzeba, myślę, też pójść dalej i zobaczyć, że ten człowiek, który przyszedł do tego pracownika, też się zachowuje absurdalnie, bo zgadza się na ucztę z ludźmi, którzy są powszechnie uważani za grzeszników, tak byśmy to powiedzieli. Celnicy to byli współpracownicy okupanta. To nie są ludzie popierani społecznie, a ten człowiek zgadza się spędzać z nimi czas. Też wzbudza skandal. Może warto dzisiaj zobaczyć, skoro zaczynamy Wielki Post, czy Pan Bóg czasami gdzieś mnie lub ciebie nie wzywa do absurdu? Czy nie ma takich rzeczy gdzieś w życiu duchowym, o których jak pomyślę teraz, to się wydają poza zasięgiem? Absurdalne, szalone, w ogóle nie do zrobienia. No a może warto. Bo dzisiaj i Lewi, i Pan Jezus robią coś szalonego i absurdalnego, ale to jest coś bardzo wartościowego. Może Wielki Post jest czasem dla szaleńców.